Na początku, tak jak zwykle, muszę zaznaczyć, że ja nie jestem żadnym dietetykiem, nie jestem żadnym trenerem, trenerką, przepraszam. Także to, co Wam tutaj powiem, to są rzeczy, które ja gdzieś tam przeczytałam, gdzieś tam wyniosłam z własnego doświadczenia, które na mnie osobiście dobrze zadziałały. Najlepszym sposobem na przyspieszenie metabolizmu są oczywiście ćwiczenia, jest oczywiście aktywność fizyczna, ale zdaję sobie sprawę z tego, że są takie osoby, które chcą zredukować, czy też chcą po prostu przyspieszyć jakoś tam swój metabolizm, ale ćwiczyć nie mogą. Zdaję sobie też sprawę z tego, że są takie osoby, które po prostu ćwiczyć nie lubią i nie chcą. W takich przypadkach ja bym po prostu taką osobę mocno kopnęła w dupsko, w tyłek i kazała się jej zabrać do roboty, bo jest naprawdę tyle różnych rodzajów aktywności fizycznych, że można sobie spokojnie coś dla siebie fajnego <clears throat> wybrać. Myślę, że aktywność fizyczna, ruch to jest naprawdę coś wspaniałego, coś, co jest nam potrzebne, nie tylko wtedy, kiedy redukujemy, ale również po prostu w codziennym życiu ruch powinien być z nami. Zacznę może od tego, że nasz metabolizm jest uzależniony od wielu czynników. Jednym z takich czynników są na przykład nasze geny. Tutaj różni <clears throat> czasami słyszę takie wymówki, że jestem gruby, bo jest to u mnie genetyczne, czyli moja babcia była gruba, moja mama jest gruba i tak dalej, i tak dalej. To są geny, tego się przezwyciężyć nie da. Da się, to nie do końca tak jest, że geny decydują o tym, jak my, czy my jesteśmy grubi czy chudzi, ale również genetyka ma wpływ na nasz metabolizm. Jest on uzależniony również od na przykład naszego wieku, od naszej płci, czy też chociażby od poziomu naszej tkanki tłuszczowej i mięśniowej. To jest też bardzo istotne. Wiadomo, że jeżeli ktoś ma w sobie więcej tłuszczu, to ten metabolizm będzie niższy, natomiast jeśli ktoś ma w sobie więcej tkanki mięśniowej, no to wiadomo, że ten metabolizm będzie szybszy. Pierwsza rzecz, o jakiej chcę tutaj powiedzieć, to jest odpowiednie nawadnianie organizmu, czyli po prostu picie odpowiedniej ilości płynów dziennie. Nie mówię tutaj też, żeby się nie wiadomo jak szprycować tą wodą i różnymi herbatkami, tylko żeby po prostu pić tyle, ile nasz organizm potrzebuje. To też jest uzależnione od tego, od naszej wagi, od naszego wzrostu, od wielu czynników, ale każdy człowiek ma jakieś tam zapotrzebowanie na płyny w ciągu dnia i odpowiednie nawadnianie jest naprawdę bardzo, bardzo ważną sprawą. Ponadto czytałam o tym, że wypijanie kilku szklanek zimnej wody dziennie również przyspiesza nasz metabolizm, dlatego że nasz organizm musi spożytkować energię, aby tę wodę wypijaną, mówię o zimnej, chłodnej wodzie, aby ją po prostu ogrzewać. I do tego zużywa nasz organizm energię, no i przy tym spala też kalorie. Jeszcze jedna sprawa dotycząca wody.
To jest wypijanie na czczo szklanki wody. Niektórzy wiem, że piją wodę z dodatkiem chili. Ja bym osobiście tego nie przełknęła, ale wiem, że są takie osoby. Wypijanie wody z cytryną właśnie na czczo również przyspiesza nasz metabolizm. Druga sprawa to jest picie kawy i picie zielonej herbaty. Również czytałam o tym, że udowodniono, że te dwa napoje wpływają dobrze na nasz metabolizm. Z kawą bym tutaj nie przesadzała, ja piję jedną kawę dziennie, właśnie zaraz po przebudzeniu, czyli tak jak mówiłam w punkcie pierwszym. Trzecia rzecz, która jest bardzo, bardzo istotna, nie tylko jeśli chodzi o nasz metabolizm, to jest odpowiednia ilość snu. Odpowiednia ilość snu jest nam bardzo, bardzo potrzebna, zwłaszcza dla osób, które ćwiczą, które w ciągu dnia jakoś się tam wysilają. Odpowiednia ilość snu jest naprawdę bardzo, bardzo ważna i tak naprawdę ile godzin powinniśmy spać, to jest kwestia bardzo, bardzo indywidualna. Znam takie osoby, które śpią po 6 godzin i one czują się wyspane. Znam takie osoby, które śpią po 10 godzin i one nadal nie są wyspane. Ja osobiście śpię jakieś 7-8 godzin i czuję się wyspana, czuję się ok. Ale to tak jak mówię, jest kwestia bardzo indywidualna i to od Waszego organizmu zależy, ile on tak naprawdę tego snu potrzebuje. Czwarta sprawa to jest stosowanie przypraw, w szczególności tych ostrych. U mnie w kuchni przyprawy to jest tak naprawdę... Przyprawy są nieodłączną częścią mojego gotowania, czy też mojego jedzenia. Naprawdę używam sporo przypraw i to stosuję czasami takie dziwne połączenia, że no niektórzy po prostu się dziwią, że ja coś takiego potrafię zjeść. Bardzo, bardzo lubię przyprawy i myślę, że to jest duży plus. W szczególności ostre przyprawy, takie jak chili, takie jak pieprz czarny, czytałam o tym, że przyspieszają nasz metabolizm. Ja muszę Wam powiedzieć, że kiedy ja redukowałam, bardzo, bardzo polubiłam smak chili, naprawdę, okropnie. Doszłam już do takiego momentu, że ja w ogóle nie czułam, tak jak gdyby, nie wiem, przegryzło mi te kubki smakowe i ja nie czułam, że to, co ja robię, jest aż tak bardzo ostre. I pamiętam, że chyba była to Wielkanoc, ja robiłam coś takiego jak terrina wielkanocna, to jest coś takiego, no i dobra, nieważne co to jest, robiłam wielkanocną terrinę. Mieliśmy gości, no i ta terrina została podana na stół. Ja ją tak strasznie doprawiłam chili, że wszystkich po prostu piekło po językach, a ja nie czułam kompletnie nic. Dla mnie to było, nie wiem, normalne. Tak więc widzicie, że nie wiem, po pewnym czasie po prostu te moje kubki smakowe się już tak poprzegryzały, że ja tego nie czułam. Aczkolwiek nie o tym mowa. Piąta sprawa, to wiem, że tutaj nie wszyscy ze mną się zgodzą, ale pamiętajcie, że ja nie jestem na żadnej diecie wysokowęglowodanowej. Ja jestem na zwykłej, racjonalnej, mięsożernej diecie.
Piąta sprawa to jest spożywanie odpowiedniej ilości białka. Nie mówię o jakichś ogromnych ilościach białka, bo wiem, że tutaj też niektórzy potrafią przesadzać. Mówię o odpowiednich dla każdego z nas ilościach protein. Dlaczego to białko? Dlatego, że proteiny są trawione przez nasz organizm dłużej niż na przykład tłuszcze czy węgle i po prostu spalamy dzięki temu więcej kalorii. Tak więc odpowiednia ilość białka też jest według mnie dla takich osób będących na takiej diecie jak ja, jest również ważna. Szósta sprawa to jest spożywanie odpowiedniej ilości błonnika. Absolutnie nie mówię tutaj o kupowaniu jakichś suplementów z błonnikiem, bo wiem, że takowe istnieją, ale dla mnie to jest po prostu strata pieniędzy. Naprawdę spokojnie można sobie odpowiednią ilość błonnika dostarczyć po prostu ze zwykłego jedzenia, z pożywienia. Błonnik sprawia, że przez długi czas czujemy się nasyceni, nie czujemy głodu, ale również błonnik pomaga się pozbywać z naszego przewodu pokarmowego różnych tam zbędnych, niechcianych, zalegających substancji, ale również dzięki błonnikowi wchłaniamy mniej cukrów z pożywienia, dlatego że glukoza się z nim łączy, no i jest razem z nim wydalana. Siódma i ostatnia już sprawa to jest unikanie stresu. Stres powoduje, że wydzielamy taki hormon zwany kortyzolem. Ja tutaj nie będę się już na temat kortyzolu rozgadywała, bo to jest temat na osobny filmik, ale też myślę, że jest sporo takich filmów właśnie o kortyzolu na YouTubie, tak więc możecie sobie spokojnie zobaczyć, jeżeli nie wiecie, co to takiego jest. Ale unikanie stresu również pomoże nam szybciej, sprawniej zredukować, przynajmniej moim zdaniem. Dobra, wymieniłam Wam tutaj 7 takich sposobów na to, jak można sobie pomóc zredukować, czy też jak można sobie przyspieszyć jakoś tam swój metabolizm. Pamiętajcie, że oczywiście jeśli chodzi o naszą redukcję, jeśli chodzi o chudnięcie, to tutaj zawsze, ale to zawsze najważniejsze będzie racjonalna dieta i oczywiście aktywność fizyczna. I bez tego ani rusz, bez tego żaden z tych sposobów nie zadziała. Ale tak jak mówię, zawsze możemy sobie jakoś tam troszeczkę pomóc. I te 7 podpunktów, które Wam tutaj wymieniłam, te 7 sposobów, mam nadzieję, że do czegoś Wam się przydadzą. Jeśli znacie jeszcze jakieś sposoby na przyspieszenie metabolizmu, których tutaj nie wymieniłam, a może ich nie znam, to dajcie mi koniecznie o tym znać. Czekam jak zwykle na Wasze komentarze, trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa! Oglądajcie dalej.
Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym filmie. Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym filmie. Chciałabym trochę pogadać do Was na...